Wróciły elementy z lakierowania proszkowego, yy, czyli tutaj ten pajączek do wiatraka. Jedno ramionko miało już takie skorodowane, brzydkie. Sety były srebrne, będą czarne, no bo wszystko czarne, giks czarny, przednie sety będą czarne, więc i tylne seryjne też. No i tutaj jeszcze kosa z tym mocowaniem do kosy. Oczywiście w oryginale to mocowanie, ja wiem, że w innym kolorze to jest, to jest coś takiego, no ale no niestety, no to już było tak schrupiałe, że trzeba było się jakoś ratować. Do tego te elementy, to są elementy montażowe owiewek, które są przekręcone do miski olejowej. One też wyglądały dosyć brzydko. No i tu sobie też przygotowałem bulczyki, wyczyściłem, wypolerowałem te od, od podnóżków. To będzie mniej więcej tak. No to co? Składam podnóżki. Przyszedł czas na zaciski. Nie będę Wam pokazywał wszystkiego po kolei, bo to już robiłem na innych filmach. I nie będę to jakby zanudzał, bo to czasu jest sporo, żeby taki zacisk doprowadzić do ładu. Więc pokażę Wam, jak wygląda teraz, a jak będzie wyglądał po wyczyszczeniu. I te zaciski będę lakierował z tego względu, że one już się jakby utleniają i ta farba, ta farba schodzi.
Także do zobaczenia później. Tak wyglądają zaciski po rozebraniu przed myciem. No to są zaciski, które mają jakieś około piętnastu tysięcy przebiegu, więc, więc syfu tutaj nie będzie wielkiego. Ten brud, który widzicie, no to jest oczywiście po klockach. Tłoczki też są bardzo ładne. Jeden tłoczek mnie zastanawia w drugim zacisku. Tutaj taki kostropaty. Nie wiem, tak jakby ktoś niefachowo go wciskał, nie? Że jeszcze wyjął klocki i, i wciskał i wciskał tłoczek. No tu mam tą blaszkę. Zaraz, zaraz to wszystko umyję i przygotuję do malowania i pokażę Wam, jak to wygląda. Tak wyglądają zaciski po umyciu. Ten główny brud tutaj domył się, no ale i tak wyglądają ohydnie. A zaraz Wam pokażę. Zaraz Wam pokażę, jak będą wyglądały już przygotowane do malowania. Tak wyglądają zaciski po wyczyszczeniu. I tutaj też z grubsza, gdzie były takie te większe, większe odpryski lakieru, żeby one nie były takie kostropate, no to, no to je mm, przetarłem też papierem, żeby to później było gładkie, ale jakby nie chciałem też drzeć na maksa do żywego, no bo wiadomo, że ten lakier oryginalny na pewno lepiej się trzyma powierzchni niż taki lakier do zacisków ze spraya. No jak tutaj widać, tutaj dobrze to obrało. Tu aż ta farba zeszła do żywca. No tutaj jeszcze tej farby trochę zostało. No dobra, no ale tak wyglądają zaciski po wyczyszczeniu. A teraz będę je przygotowywał do malowania, czyli oklejał te wszystkie powierzchnie, które nie powinny być lakierowane i pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda. Znaczy za chwilę. Dla Was za chwilę, dla mnie pewnie za godzinę. Tak wygląda zacisk przygotowany do malowania, czyli oklejony taśmą, oklejone taśmą wszystkie te miejsca, które nie są w oryginale pomalowane. Tak to mniej więcej wygląda.
Napis. A, no to tu, a tu otworki zatykam, zatykam papierem, ręcznikiem papierowym. To samo zrobię tutaj. Yy, no tak. Yy, jakby ktoś chciał na przykład coś takiego robić i zastanawia się, a jak długo się schodzi, to oklejenie tej jednej połówki to jest około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut. Pierwszy raz tego nie robię, także jakoś tam już mam jakąś wprawę. A jakby ktoś chciał sobie zrobić dwa zaciski, to spokojnie jeden dzień można na to przeznaczyć. Wydaje mi się, że szybciej będzie ciężko. No i zaraz ten zacznę lakierować, a jak będzie sechł, to tą drugą połówkę zacznę oklejać. Tak wygląda połówka lakierowanego zacisku. Druga połówka jeszcze schnie. Zaraz spróbuję, znaczy spróbuję. Pozdejmuję te wszystkie taśmy i pokażę Wam, jak to wyszło. Po zdjęciu taśmy maskującej tak to wygląda. Czyli wszystko to, co nie powinno być pomalowane, pomalowane nie jest. E, tu już mam poczyszczone tłoczki, gumki, tą blaszkę. Mm, złożę sobie tak jakby do połowy, ale do połowy. Złożę połówki, ale nie skręcę zacisku w całość, z tego względu, że śruby łączące tak wyglądają lekko nieświeżo i postanowiłem, że oddam je do cynku i dopiero, dopiero złożę połówki. Ale na chwilę obecną już sobie poskładam gumki, tłoczki i później będę czekał na ocynk. No i tak wyglądają zaciski już złożone. Blaszki, wszystko wyczyszczone. Bolce również zostały stare, tylko są wyczyszczone. Klocki to jest T R W Sinter.
Tak to wyszło. Poczekam trochę na te pozostałe części. Lekko jestem przyblokowany i sobie wymyśliłem, że yy, wymienię, znaczy przewody już wymieniłem, oplot z przodu, ale że sobie już je odpowietrzę. Na motocyklu włożę coś pomiędzy klocki. No tak, żeby jakby nie tracić czasu, że jak przyjdzie koło, to żeby to już było wszystko na gotowo. Nawet wygodniej będzie odpowietrzać bez koła, bo nic tam się felga nie pozalewa płynem. No także tak. Z tego co widzieliście, można zrobić takie oto, takie oto zaciski. Jeden dzień pracy, czyszczenia, spray do lakierowania zacisków. Te śruby, które tutaj są srebrne, one również są polakierowane srebrnym sprayem do zacisków, czyli też takim odpornym na temperaturę. Nie jakoś się silnie nad nimi nie znęcałem, nie darłem maksymalnie do żywca, tylko tam, gdzie były jakieś oznaki korozji, to przeczyściłem, a tak to nie czyściłem ich na, na szczocie drucianej, żeby jak najwięcej tego ocynku, tego ocynku zostało. No i też właśnie pamiętajcie, bo też nieraz widzę, jak niektórzy zaciski robią taką regenerację zacisków i właśnie rozkręcają te śruby, te bolce, które tutaj są, i to drą na szczocie. No wygląda to super świetnie, tylko że zdajcie sobie sprawę, że to wygląda super świetnie do pierwszej wody, pierwszego deszczu, a po pierwszym deszczu wszystko się zrobi rude, także z tym takim czyszczeniem do żywca to tak spokojnie, nie? Także tyle. Na razie.
Dziś wymienię dekiel, bo ten, który jest, jest taki zamontowany akcesoryjny, aluminiowy z logo G S X R, jest zresztą przytarty, więc wymienimy na nowy. Jest to zamiennik z naszego sklepu. Praktycznie mamy dekle do wszystkich modeli G S X R-ów, od Strada do najnowszego, to na sto procent. Być może nawet mamy też dekle do, do starszych wersji. Eee, uszczelka Atena, też ją u nas kupicie. Eee, I jak zamawiałem uszczelkę, zamówiłem też już napęd. I taka śmieszna sytuacja, bo przy składaniu zamówienia nie było na stanie zębatki takiej Super Proxa, czyli aluminiowo-stalowej, złoto-czarna. No i ta paczka miała przyjść za trzy dni, a przyszła następnego dnia. No i byłem zdziwiony, że kurde, nie ma, a przyszło. No i tak wszystko wyjmuję, wyjmuję. I później patrzę, no łańcuch też przyszedł, bo zamawiałem, ale kurde, w takim pudełku łańcuch? No i tak, zamówiłem taką zębatkę, czyli tą z tłumikiem, z tłumikiem gumowym. Przełożenie zostanie seryjne, czyli szesnaście, szesnaście czterdzieści pięć. Tak, z tłumikiem gumowym. I się okazało, że zamówiłem cały zestaw do G S X R-a, dwie zębatki i łańcuch. Nie zorientowałem się po cenie. Okazało się, że jest super cena na zestawy napędowe w Larsonie, a jeszcze plus nasz rabat. To byłem przekonany, że to jest cena za sam łańcuch. No ale nie ma tego złego. Zębatki wydaje mi się, że będą pasowały do G S X R-a, który już czeka za ścianą na, na swoją kolej. Także to nie, to nie zginie. A napędu dzisiaj niestety nie zamontuję, bo nadal nie mamy felg. Nie ma do czego przykręcić zębatki. A łańcuch złoty dit. Taki Adam chciał, więc taki też będzie zamontowany. No dobra, no i co? Biorę się za, za wymianę dekla.
Takie czyściutkie, ładne uzwojenie. Rzadki widok. Już kiedyś wcześniej mówiłem przy, przy wymianie innego dekla, jak będziecie kupować zamienniki, oczywiście najczęściej chińskie, to zwracajcie zawsze uwagę, aby dekle od, ta, z tej strony, gdzie, no, gdzie jest ta przylgnia, gdzie dotykają, gdzie dotykają do uszczelki, do kartera, żeby nie były lakierowane, bo są takie dekle, które również ta powierzchnia jest lakierowana. Zazwyczaj to są dekle malowane proszkowo i wtedy nie ma tutaj takiej idealnej płaskiej powierzchni jak po magnesówce, tylko jest taka, taka bułka i to, i to później średnio z uszczelnieniem. Na wóz idziemy.